Temu, czyli dokładnie jakiś miesiąc temu, pojawiła się ta akcja odnośnie zatrzymania zabijania gier. Głównie chodziło o gry usługi, ale tutaj stricte takie, które nie były tylko i wyłącznie multi, czyli takie MMO na przykład i generalnie takie mocno nastawione na multi, nie? Które tylko bardziej takie, które były single playerami, graliśmy lokalnie, ale jednak gdzieś tam wymagały dostępu do tego internetu. No i powstał miesiąc temu ten taki wniosek Stop Killing Games. Jest to też taki projekt unijny, który został chyba bodajże poprzedzony jakimś tam ziomkiem z Ameryki, ale z racji, że w Ameryce prawo jest takie, jakie jest, więc trochę zostało to przeniesione na Europę, no bo jeśli w Europie to przejdzie, no to być może przejdzie dalej, więc mamy tutaj właśnie taki materiał od, zaraz wam powiem, od Quaza, dokładnie mówiąc, tytuł nosi Dość zabijania gier, więc posłuchajmy sobie 11 minut, no 11,5, więc nie jest jakiś mega, mega długi, także posłuchajmy, co tutaj opowiada Quaz. Ja się oczywiście już pod tym podpisałem. Oczywiście również zachęcam osoby, żeby się podpisać. Linki znajdziecie oczywiście pod filmikiem, jakby co, więc zaczynajmy, zaczynajmy.
Wyobraźcie sobie taką sytuację. Kupujecie samochód w salonie, wracacie z nim do domu, używacie przez jakiś czas, ale po 2, 5 czy 7 latach producent stwierdza, że w sumie to się już naużywaliście, nie chce mu się produkować części zamiennych albo ten model nie wypalił i trzeba go zaorać. Więc przyjeżdża do was do domu, wsiada do waszego samochodu i wam go zabiera. Nie oddając pieniędzy. I nic nie możecie z tym zrobić. Nie do pomyślenia, prawda?
No.
Tymczasem to jest nasza codzienność w branży gier. Wydawcy wydają gry zależne od usług sieciowych i serwerów, nie zawsze multiplayerowe, a potem nagle je zabijają.
No właśnie, to jest właśnie to, co przed momentem powiedziałem, nie? Nie zawsze multiplayerowe i żeby nie było, <clears throat> trzeba mocno podkreślić, tu nie chodzi o te multiplayerowe, no bo wiadomo, tych multiplayerowych nie da się w tak łatwy sposób przerobić, żeby nie były multiplayerowe, no bo cała infrastruktura bazuje na tym, natomiast tu bardziej głównie chodzi o gry stricte, które niby potrzebują tego połączenia z serwerami, ale jest to nadal gra singleplayerowa, chociażby takim dobrym przykładem można było powiedzieć, że jest Vaults and Lords of Mayhem, gdzie tak de facto mieliśmy dwa tryby. Mogliśmy zagrać online, czyli na serwerach producenta, oraz również offline. Tu akurat mieliśmy wybór. No i w ostatnim czasie Serwery online'owe zostały zamknięte, ale pozostał nam tryb offline i to jest mega spoko opcja. Niestety gry zbyt często tego nie oferują i tu właśnie głównie o to chodzi, że no jednak ten produkt został zakupiony, wydaliśmy pieniążki, no i żeby nam nigdzie nie uciekł ten tytuł, żebyśmy mogli do niego wrócić, więc lecimy dalej.
Wyłączają serwery i koniec. Taki jest plan od początku. Kupujesz produkt i wkrótce nie będziesz mieć tego produktu.
Jak jest.
To jest planowana żywotność, co oznacza planowaną śmierć.
A ty głupi!
Przyzwyczailiśmy się do tego. Uznaliśmy, że nic przecież nie da się zrobić. Ale może właśnie się da. Właśnie teraz jest okazja, aby coś zmienić.
Dokładnie.
Być może niektórzy z was słyszeli o działaniach Rossa Scotta, twórcy kanału Accursed Farms, który od jakiegoś czasu szuka sposobu na to, aby rozwiązać ten problem. A od paru miesięcy mówi o tym głośno i otrzymuje wiele wsparcia. Uznałem, że sam do niego dołączę. Jeśli nie słyszeliście o Rossie, to w ogromnym skrócie. Ross Scott zaczął rozglądać się za metodami powstrzymania zabijania gier. Kontaktował się z wieloma prawnikami i dość szybko zorientował się, że na swoim poletku w Stanach Zjednoczonych Ameryki niczego realnie nie ugra, bo prawa konsumenta są tam absolutnym żartem.
Dokładnie.
Ale Europa to co innego.
Dokładnie.
Początkowo za punkt zaczepienia przyjął śmierć gry The Crew od Ubisoftu. Nie dlatego, że to jakiś wyjątek, bo takich zabijanych gier jest pełno, ale dlatego, że Ubisoft jest z Francji. Uznał, że przy pomocy tego przykładu spróbuje zmusić legislatorów z Europy do tego, aby przyjrzeli się sprawie i doprecyzowali prawo tak, aby chroniło konsumentów przed takimi działaniami. W końcu The Crew ma kampanię dla pojedynczego gracza.
Dokładnie.
Wyszedł przy tym z dość rozsądnego założenia. Jeśli jakiś duży rynek wymusi na wydawcach odpowiednie projektowanie gier tak, aby mogły działać nawet po ustaniu oficjalnego wsparcia, to skorzystają na tym też inne rynki. Także owi biedni Amerykanie, których prawa konsumenta są żartem. Minęło kilka miesięcy i coś się ruszyło. Wyszliśmy poza sferę szukania precedensów opartych o The Crew. Zapomnijcie o The Crew, bo nie o nie tu chodzi. <laughs> Powstała inicjatywa europejska Stop niszczeniu gier wideo i piłka jest po naszej stronie.
Naszej stronie, dokładnie.
Teraz to my musimy działać. A konkretnie to zebrać podpisy. Chwila, moment, nie odchodźcie. To nie jest petycja. Wszyscy wiemy, jak wyglądają petycje i że petycje nie działają. Europejska Inicjatywa Obywatelska to nie petycja.
Europejska Inicjatywa Obywatelska jest ważnym instrumentem demokracji uczestniczącej w Unii Europejskiej, dzięki któremu milion obywateli UE zamieszkujących w 1/4 państw członkowskich może zwrócić się do Komisji o przedstawienie wniosku dotyczącego aktu prawnego w celu wykonania postanowień traktatowych. Ostatnie zdanie było cytatem z oficjalnej strony Parlamentu Europejskiego. Więc tak, to ma moc prawną i zmusi Parlament Europejski do działania. Czy to oznacza automatyczny sukces?
Nie.
Absolutnie nie. Ale że temat gier nie jest czymś, na czym politycy mogą stracić poparcie elektoratu, bo ogół ma gry gdzieś, jest spora szansa na sukces. To jest coś, na czym politycy mogą tylko zyskać. Inicjatywa jest pierwszym krokiem, ale sporym krokiem. Podpis
Tutaj trzeba dodać, że ta inicjatywa ma za zadanie, żeby właśnie ci wszyscy politycy, parlamentarzyści europejscy usiedli po prostu do stołu i omówili ten temat. No, zwłaszcza jak będą czytać to wszystko, no to będą dyskutować na to, ale no tak jak tutaj Kłas powiedział, to nie jest to, że to zostanie zaakceptowane, to wszystko właśnie od nich jeszcze zależy, nie? Czy to przejdzie, czy też nie. Więc zobaczymy, jak to się potoczy. Ostatnio jak patrzyłem, to było niecałe 400 tysięcy podpisów. Cała petycja, co oczywiście pewnie jeszcze tutaj Kłas powie, ale chcę tylko dopowiedzieć, trwa przez rok, także, a znaczy już tam trochę czasu minęło, więc no, do 2005 któregoś tam miesiąca będzie pewnie pokazywał, mamy na to czas, żeby zebrać te podpisy, mając już praktycznie prawie 400 tysięcy. Zresztą Polska już spełniła absolutne minimum, które tam jest, no bo każdy kraj ma swoje gdzieś tam wytyczne, ile potrzebuje. My tam chyba ostatnio mieliśmy 140%, więc jest całkiem nieźle. No, więc to wygląda całkiem, całkiem pozytywnie. Jak już na taki krótki czas mamy 400 tysięcy podpisów, no to zobaczymy jeszcze za kolejne parę miesięcy, więc trzeba tutaj szerzyć to słowo, trzeba działać, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Tylko to trzeba dobrze zrozumieć. O, tu jeszcze są takie pewne smaczki, o których Kłas tutaj na bank wspomni. Tak, już gdzieś tam widziałem ten materiał, dlatego tym razem omawiamy i słuchamy go razem.
może złożyć każdy pełnoletni obywatel Unii Europejskiej. Patrząc na demografię mojego kanału, to prawdopodobnie oznacza ciebie.
Tak.
Tak, do ciebie mówię.
Tak, ja też do ciebie mówię.
Nie chowaj się za Januszem, widzę cię.
Dokładnie.
Jest tylko jedna trudność. Trzeba zebrać milion podpisów i 7 państw musi przekroczyć pewne progi. Dobra wiadomość?
Good news, everyone!
Inicjatywa ma prawie rok na zebranie tych podpisów.
Dokładnie.
Zbiera je nieco ponad tydzień i jest ich już ponad 200 tysięcy. W Polsce mamy już ponad połowę progu, ale to nie znaczy, że po jego osiągnięciu nie możemy dorzucić więcej głosów, aby zbliżyć się do zbiorczego, docelowego miliona.
Dokładnie.
Być może myślicie sobie, ale przecież to nie jest rozsądne, aby wymagać od wydawców utrzymywania gry przy życiu. To naprawdę uważacie za nierozsądne oczekiwanie, że sprzedawca nie zabierze wam zakupionego produktu? Poza tym uważam, że propozycja tej inicjatywy ma Całkiem realne cele. Co konkretnie? Otóż ma ona sprawić, że wydawcy będą zmuszeni do tego, aby gry sprzedawane konsumentom nadal były w rozsądnie działającym stanie po upływie wsparcia, aby do działania nie wymagały połączenia z oficjalnymi serwerami, które przestały istnieć, a także aby sprzedane w ramach mikrotransakcji treści wciąż były dostępne w takiej wersji gry. Co to oznacza w praktyce? Może to oznaczać, że nadal będzie można ograć kampanię, jak w takim The Crew właśnie. Albo że gracze otrzymają narzędzia do hostowania własnych serwerów. Wiecie, coś co jakiś czas temu było standardem wszystkich gier sieciowych.
Dokładnie.
A potem wydawcy zaczęli przejmować coraz większą kontrolę nad dostępem
I to tak jak Kłas gdzieś tam wcześniej mówił, to jest zamierzony cel właśnie, żeby konsument, czyli my tak de facto, stracili ten produkt. Oni się cieszą, no bo mają pieniążki, a my straciliśmy i pieniążki, i produkt, więc no tak słabo to akurat wyszło. Bardzo dobrym chyba przykładem jest też z przeszłości chyba Anthem, nie? Osoby, które gdzieś tam kupiły Anthema, no to no niestety Anthem został skasowany, więc pieniążków chyba nie dostali z powrotem. No, tak to właśnie jest.
do sprzedawanych treści. Pomoże to też w zachowywaniu dóbr kultury, którymi gry są. Gry umierają codziennie, niczym palone taśmy z filmami z początków kinematografii. Przestają istnieć na zawsze. To może pomóc powstrzymać ten proces. Inicjatywa za to nie oczekuje od wydawców, aby oddawali swoje prawa do gry, publikowali kod źródłowy, chociaż byłoby miło, wspierali grę bez końca, hostowali serwery, brali odpowiedzialność za działania klientów związane z grą, a do tego inicjatywa nie wpływa na praktyki biznesowe wydawców, dopóki gra jest wspierana. Wiadomo, że chcielibyśmy od wydawców więcej, ale jeśli chcemy osiągnąć jakiś sukces, trzeba się w danej bitwie skupić na określonym problemie. Szerokie, wielowątkowe propozycje łatwiej uwalić, bo mają potencjalnie więcej słabych punktów. Oczywiście żadne prawo nigdy nie działa wstecz, więc gry, które zostały zabite, pozostaną martwe. Jak to powiedziała znana polska aktorka Linda Bogusław w klasycznym filmie kina bandyckiego.
Dokładnie.
A kto umarł, ten nie żyje.
Ale spróbujmy z tym skończyć w przyszłości. Ktoś może pomyśleć, że to zrzuca na głowy wydawców kolejne koszty, ale myślę, że dla dużych wydawców to są koszty pomijalne. Jasne, przerabianie gier, które istnieją, byłoby na pewno drogie, ale projektowanie ich od początku procesu z planowanym podtrzymaniem żywotności zamiast, wiecie, planowanej śmierci, to nie jest nic, z czym duży wydawca sobie nie poradzi, a mali i tak zwykle nie uzależniają swoich gier od działania usług sieciowych.
Dokładnie.
Sam jakiś czas temu już pogodziłem się z tym, że to jest nowy świat, w którym żyjemy. Gry do nas nie należą, kupujemy je na niby, a tak naprawdę są nam wypożyczane, pomimo tego, że przecież je kupujemy.
Tak, dokładnie.
I to wcale nie są tanie produkty. Ale wiecie,
Nie są tanie, jeszcze bardziej nie będą tanie za niedługo, no bo chcą jeszcze więcej naszych pieniążków. Już teraz przecież dosyć dużo gier, zwłaszcza tych AAA, kosztuje po 70 dolarów, euro i tak dalej. To już jest kosmos po prostu, nie? Więc no, mamy płacić za coś, co później tak czy siak utracimy. No tak chyba trochę średnio, nie? No bo jeszcze rozumiem, jakby to był, nie wiem, produkt, który naprawdę, no nie wiem, skonsumowałem, zeżarłem, bo wydałem, no to jasne, nie? To jest produkt, który się konsumuje, ale to jest produkt też tutaj stały, bym powiedział, więc no, powinniśmy mieć do niego dostęp. Mówię, pomijamy oczywiście gry typu MMO, bo wiadomo, to jest cała infrastruktura serwerowa, to jest generalnie gra stricte multiplayer i o tym nie mowa, nie jest mowa o tym w Stop Killing Games, tylko mówimy właśnie o grach, które mają właśnie single player, ale wymagają gdzieś tam połączenia z internetem, są reasons, sami gdzieś tam właśnie jest tam jakiś co-op albo multiplayer, ale no jednak jest ta kampania, kurde, która jest dostępna właśnie też dla single i głównie o to chodzi, żeby albo właśnie projektowali to tak, żeby jednak po odcięciu serwerów można było pograć sobie w tą grę, wychillować, narzędzie jakieś ewentualnie do multika, jeśli by było, to by było spoko, nie? Że...
Przez lata byliśmy uczeni tego, że dobra cyfrowe i własność intelektualna to realne rzeczy, że piracenie oprogramowania jest kradzieżą, nawet jeśli jest jedynie kopiowaniem danych. I wiecie co? Zdaje się, że wydawcy gier nie przyswoili tej lekcji. Tego, że sprzedany konsumentowi produkt jest produktem należącym do konsumenta. Kradzież jest kradzieżą tylko w jedną stronę? W przypadku gier temat jest prawnie niedoprecyzowany. Nasza relacja z wydawcami jest zawieszona w szarej strefie. Wydawcy na tym korzystają i dobrze byłoby to zmienić. Tak naprawdę ta cała sprawa wykracza poza temat samych gier. To jest dyskusja dotycząca cyfrowych praw własności konsumenta. Dostawcy cyfrowych produktów przez lata przesuwali granice i zgadzam się z tym, że nadszedł czas, abyśmy zaczęli
Tak, producent przesuwał tą granicę i my też się w sumie świadomie, bądź też nieświadomie zgadzali na to, no bo gdybyśmy się nie zgadzali, no to już dawno, dawno byśmy się postawili, powiedzieli nie, ale no wydawcy cały czas gdzieś tam próbują przesuwać tą granicę, próbują różnych praktyk, chociażby, nie wiem, jakieś lootboxy czy inne rodzaje monetyzacji w mikrotransakcjach i tak to właśnie później jest. Mądry człowiek dopiero po szkodzie niestety, no.
pchać w przeciwnym kierunku. Ta inicjatywa może być właśnie takim pchnięciem. Czy to coś pomoże?
Nie mam pojęcia. Ale nie dowiemy się, jeśli nie spróbujemy.
Dokładnie.
Jeśli nie podoba wam się to, co dzieje się z branżą, narzekacie na wyłączanie serwerów, agresywną monetyzację i tym podobne patologie, a nie będzie wam się chciało otworzyć zakładki w przeglądarce i poświęcić minuty czy dwóch na podpisanie się pod inicjatywą, uważam, że stracicie moralne prawo do tego narzekania.
Co ja mówię?
A wiem, że nie chcecie tracić prawa do narzekania. Rodzimy się z takim prawem, jesteśmy Polakami! Przy okazji, nie pomylcie się przy wpisywaniu danych, bo macie tylko jedną szansę. Potrzebujemy więcej niż miliona podpisów. Jakaś trudna do określenia część prawie na pewno zostanie unieważniona z powodu błędów. A, i możecie też skorzystać z profilu zaufanego, który ma w Polsce coraz więcej osób. Ja tak zrobiłem i nie
I niestety tu jest problem akurat z tym profilem zaufanym, ponieważ posiadam profil zaufany, ale jakiś problem miałem, że nie mogło to tam przejść, bo ponieważ jakiś problem jest i nie wiadomo, o co chodzi, więc musiałem ręcznie wypełnić ten formularz, także to tak nie do końca jeszcze śmiga jak trzeba. Oczywiście poza profilem zaufanym można jeszcze użyć e-dowodu, jeśli ktoś ma, może to przejdzie, kto tam wie. No ale ręcznie wypełniony formularz działa, ale tak jak tutaj Kłas powiedział, trzeba zwracać uwagę na to, żeby dane były poprawne, no bo jak się pomylimy, no to niestety jak zweryfikują to, czy dane są poprawne, no to będzie trochę lipa i to będzie właśnie nie będzie nieważny głos, więc zwracajcie uwagę.
wpisywać niczego, a jedynie się zalogować. Nie odkładajcie tego na później, bo jest na to prawie rok. Odłożycie, to zapomnicie. Znam to, byłem tam. Zróbmy to teraz. Jak powiedział Ross Scott, zespeedrunujmy to. I jak wspomniałem, to jest temat własności konsumenckiej dóbr cyfrowych i może zapoczątkować to dyskusję szerszą niż same gry, więc są powody, aby namówić do podpisania się pod inicjatywą swoich bliskich, znajomych, babcie, dziadków, ich psy i koty. No, może bez psów i kotów, ale ludzie niezainteresowani grami też mogą pomóc. Namówcie też swoich ulubionych youtuberów, aby nagłaśniali temat, bo potrzebują zasięgów. Pozdrawiam ludzi, którzy bombardowali mnie mailami i wiadomościami. <laughs> Miałem poczekać z materiałem do września, bo wtedy filmy mają lepsze zasięgi,
I tak, ja też dziękuję, żeby tutaj nie było moim widzom za bombardowanie też mi tutaj zachęcenie, żeby jednak ten materiał również tutaj przegadać, posłuchać, no i żebyście również wzięli udział w tej akcji, bo jest to cel słuszny.
ale dziś uznałem, że nie ma na co czekać. Trzeba to nagrać. A i dla przejrzystości reklamy zostawiłem w tym materiale włączone na początku i końcu, bo mam przeczucie, że tuba może ograniczać zasięgi materiałów, na których nie zarabia. W opisie umieszczam link do inicjatywy, do stworzonej z pomocą Rossa Scotta strony stopkillinggames.com, która wyjaśnia krok po kroku, także po polsku, jak złożyć podpis, a także do filmu wspomnianego Rossa Scotta, który wyjaśnia sprawę Po swojemu. Jego materiał jest po angielsku, ale ma solidne napisy w języku polskim. Swój film oparłem w dużej mierze na jego materiale, bo jest dobry. Więc cóż, udanego ratowania gier. Game on! I podpisom!
<laughs> Podpisany lol. No, ludziska. Ale tutaj chyba jednak nie wspomniał o jednej rzeczy, bo nie wiem, czy kojarzycie Pirate Software, taki amerykański streamer z Twitcha, który był byłym pracownikiem również Blizzarda. On się sprzeciwił tej akcji, ponieważ źle zrozumiał generalnie. On generalnie wyszedł z założenia bardziej osoby takiej deweloperskiej, zamiast spojrzeć z takiej bardziej z punktu widzenia konsumenckiej i skupił się właśnie na tych grach MMO, że jak, przecież to jest niemożliwe, żeby na tych wymusić i mówi, że tego nie popiera tej akcji i że nigdy tego nie podpisze, więc to jest błąd. Powtarzam chyba po raz trzeci albo czwarty. Pamiętajmy o tym, że ta akcja nie dotyczy stricte gier MMO. Nie da się wymusić na wydawcach, żeby po tym, jak już niestety MMO umrze, żeby dostosowali całą infrastrukturę, albo przynajmniej przerzucili to do części, nie wiem, swoich fanów, community, żeby oni tym zarządzali, no bo tego nie zrobią. Tu głównie chodzi o gry właśnie stricte single player, które gdzieś tam wymagają połączenia z internetem, a niekoniecznie muszą wymagać, więc i tu głównie chodzi o tą akcję i tego typu gry, więc to trzeba tutaj mocno jeszcze raz zaznaczyć, więc tak to tyle by było w temacie. Pamiętajcie, wpisujcie się, ten elektroniczny oczywiście.